Jesteśmy na targach, 15 już targach roślin i architektury krajobrazu. Targi nazywają się Miasto Ogród Zielony Design. Wystawców mamy ponad 60. Na tych stoiskach mamy od elementów wyposażenia ogrodu, mebli ogrodowych, płytek, którymi sobie wykładamy ścieżki, aż po wszelkie rośliny.
Is not good for fish life.
Jednym z rozwiązań jest roślinność wodna, która spowalnia przepływ i proces erozji.
Na tej konferencji możemy posłuchać i wykładowców akademickich. Szczególnie tutaj należy podkreślić rolę Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego, ale też mamy gościa specjalnego, którą jest pani Marian Harris. Przyjechała do nas z Irlandii.
I've been hearing some very interesting work that's being done here in Poland and by Polish people elsewhere.
Miałem okazję wysłuchać tego, co dzieje się w Polsce, co robi się w Polsce, jeśli chodzi właśnie o rozwój tych naturalnych obszarów, a także co Polacy robią gdzieś indziej na świecie w tym względzie.
And we face some similar challenges, I think, with trying to recapture our ecological infrastructure and the need for planning on a regional scale. A lot of the challenges people are talking about today involve creating new opportunities for habitat, natural habitats to be restored even, where rivers were.
I zauważam właśnie wspólne cele i wspólne wysiłki zmierzające do zachowania tej bioróżnorodności i utrzymania w odpowiednim stanie oraz przywrócenia odpowiedniego stanu środowisku naturalnemu.
I trzecim takim elementem targowym to jest ogród pokazowy, zaprojektowany przez studentów Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego, a zrealizowany przez uczniów Centrum Ogrodniczego Szczecin Zdroje.